Cześć, z tej strony Krzysiek Lis z Domowego Survivalu. W dzisiejszym odcinku odpowiem na zadawane przez Was pytania. Zapraszam. Wyjechałem sobie na świeże powietrze, żeby coś nagrać na łonie natury. No ale okazuje się, że dziś natura nie jest dla mnie zbyt łaskawa, bo cały dzień po tej okolicy chodzą burze. Jak wreszcie mam czas, żeby coś nagrać, to właśnie zaczyna lać. No ale nie bez przyczyny mam tę płachtę biwakową. I wasze pytania. Igor, co sądzisz o chodzeniu z dziećmi na strzelnicę i używaniu przez nich ostrej amunicji? Na to pytanie jest mi trudno odpowiedzieć, dlatego że ja z dziećmi na strzelnicę nie chodzę. Może dlatego, że sam rzadko chodzę na strzelnicę. Ale jeśli ktoś ma w domu broń, albo na poważnie podchodzi do nabywania umiejętności związanych z wykorzystaniem broni, to myślę, że taka osoba spokojnie mogłaby zabierać dzieci na strzelnicę. Bo broń jest dla dzieci niebezpieczna głównie wtedy, kiedy nie potrafią się nią posługiwać bezpiecznie. I na przykład też uważają za jakiś tam zakazany owoc, którym fajnie jest się pobawić, pokazać go kolegom. Na przykład pokazać kolegom, jak fajnie można bawić się w Indian karabinem myśliwskim ojca. Jeśli dzieci będą miały respekt do broni, tak jak mają respekt do noży i nie bawią się nożami cyrkowców z kolegami z podstawówki czy tam z przedszkola, tak samo nie będą bawić się bronią. Żeby broń nie była dla nich niczym wyjątkowym, bo kiedy będzie czymś wyjątkowym, to będą chciały się nią pochwalić kolegom. Będą opowiadać, a bo mój tata ma w domu broń. Tego nie chcemy, prawda? Więc zabieraj dzieci na strzelnicę. Jak najbardziej. Kuba zadał takie dosyć długie pytanie, jedną jego część wyodrębnię do osobnego materiału, natomiast odpowiem tylko na resztę. Czy książka to dobry wybór do na przykład zestawu 24-godzinnego czy 72-godzinnego? Moim zdaniem tak, ponieważ w wolnej chwili, jeśli by się taka znalazła, to można się odprężyć i odpocząć lub rozpalić ognisko, albo użyć do celów takich, jakie ma papier toaletowy. Wydaje mi się, że noszenie książki w zestawie 72-godzinnym to jest bezsens, bo to jest tylko dokładanie sobie czegoś, co tak naprawdę raczej nam nie będzie potrzebne. Krzysztof Kwiatkowski, autor bardzo fajnej książki o survivalu, Survival po polsku, taki rysunek w tej książce właśnie, jak to chłopak na survival, na wyprawę survivalową zabiera ze sobą plecak pełen książek. Myślę, że to się mija z celem. Ja bym nie brał książek. Jeśli potrzebujesz papieru toaletowego, weź papier toaletowy. Wydaje mi się, że w kryzysowej sytuacji, kiedy będziesz zmuszony skorzystać z plecaka, nie będzie momentów, w których warto będzie sobie wyciągnąć książkę. Nie lubię mówić, że na pewno czegoś nie należy robić, bo to jest zły pomysł. No, moim zdaniem to jest zły pomysł, ja bym tego nie zrobił, ale czemu nie w sumie? Pozdrowię Pan na odcinku. Pozdrawiam. I takie mam pytanie, co Pan myśli o ucieczce rowerem w razie ewakuacji lub wojny? Wydaje mi się, że o rowerze była mowa wielokrotnie. Brakuje nam osobnego materiału na temat rowerów, bo rower jest jednym z najlepszych rozwiązań na trudne czasy. Takie naprawdę bardzo trudne czasy. Rowerem łatwiej będzie się wyrwać z miasta niż samochodem, kiedy ulice, drogi będą zakorkowane. Oczywiście z drugiej strony łatwiej jest przewieźć babcię czy noworodka samochodem niż rowerem. Są też i rozwiązania typu przyczepki na przykład. Te problemy też da się rozwiązać z użyciem rowerów. Rower warto. Warto mieć, warto jeździć na nim. Tyle. Na początek tyle. Mówię, będzie osobny materiał na ten temat kiedyś w przyszłości. Pytanie z czystej ciekawości. Co uważasz o notowaniu swojego życia prywatnego, zastosowaniu notatek w survivalu? Nie chodzi tu o prowadzenie bloga, ale o notatki dla siebie. Notujesz elektronicznie czy odręcznie? Ciekawe miejsca, strategiczne miejsca, zaparkowany samochód. Zapisywałbyś opisowo czy współrzędnymi, kodował jakoś notatki, nosisz coś ze sobą, jakiś notatnik jako EDC? W zasadzie tak, nawet dwa notatniki noszę ze sobą jako EDC. Tu jest odnośnik do materiału o moim zestawie EDC z zeszłego roku, do materiału z zeszłego roku, chociaż zestaw też jest z zeszłego roku, w tym roku troszkę go tam pozmieniałem. EDC to się zmienia w zasadzie niemal codziennie. Chociaż jeśli zmienia się codziennie, to nie jest to EDC, jak sama nazwa wskazuje. Niemniej jednak, mam ze sobą dwie rzeczy do notowania. Po pierwsze, telefon komórkowy i notatki w tym telefonie komórkowym robię na najróżniejsze sposoby. Jeśli mam o czymś pamiętać, to zapisuję to sobie w kalendarzu z jakąś datą, żeby mi się to przypomniało. Jeśli chodzi tylko o jakąś sprawę do załatwienia w przyszłości, ale bliżej nieokreślonej, to po prostu robię sobie notatkę albo wysyłam sobie mail, żeby mi to zostało na skrzynce mailowej jako rzecz do załatwienia. Mam też taki papierowy notatnik, który używam bardzo rzadko, ale też czasami. I tam ja na przykład notuję sobie pomysły na wpisy, czy na artykuły, na moje pozostałe blogi, na filmy, na ten nasz kanał tutejszy właśnie. Jeśli chodzi o notowanie takich strategicznych miejsc, no to są dwie szkoły, tak? Jedni będą ufać tylko swojej pamięci, inni na przykład będą woleli mieć to rozpisane gdzieś, żeby móc potem komuś te informacje przekazać w łatwy sposób, choć niekoniecznie koledze z drużyny survivalowej, równie dobrze po prostu żonie, tak? Żona nie zawsze musi chcieć brać udział w takich przygotowaniach, nie zawsze musi chcieć wiedzieć, gdzie fizycznie zakopaliśmy jakiś na przykład zapas żywności w lesie. Ale z drugiej strony dobrze, żeby ona to wiedziała, gdy przyjdzie jej z tego skorzystać, więc zostawiamy jej po prostu jakiś tam zeszycik, być może właśnie z zaszyfrowanymi informacjami i informacją, jak je odszyfrować, albo po prostu musimy go dobrze ukryć i uznajemy, że to w zupełności wystarcza. Nie uważam, żeby któreś z tych rozwiązań było jedynym słusznym. Marcin pyta, czy istnieją domowe sposoby na pozbycie się komarów? Pozdrawiam i gratuluję tak licznej grupy fanów domowego survivalu. Dzięki. Pewnie istnieją. Nie testowałem ich na swojej skórze. Nie, przepraszam, źle mówię. Kiedyś robiłem pułapkę na komary. Tu znajdziecie odnośnik do tego materiału. Robiłem go na drugim kanale. Zobaczcie, bo to jest naprawdę fajna, fajna rzecz. Ten film pokazuje, jak taką pułapkę zrobić i jaka jest jej efektywność. Myślę, że warto, żebyście wiedzieli o tej metodzie, bo można o niej dużo poczytać i tam zobaczcie, jak to działa.
Można się smarować na przykład olejkiem waniliowym podobno. Można na przykład pić napar z czystka i to odstrasza kleszcze, komary chyba też. Nie do końca ufam takim metodom. Wydaje mi się, że zapas dobrego płynu na komary z DEET to jest lepsze wyjście. Nie spędzamy większości czasu w lesie, musząc uciekać przed komarami, więc wydaje mi się, że na nasze potrzeby ludzi przygotowujących się na trudne czasy to jest w zupełności wystarczające. Być może ktoś, kto zajmuje się bushcraftem, wolałby korzystać z metod naturalnych. Okej, w porządku, ja to szanuję. Nie należę do takich osób. Nie uważam, żebyśmy za wszelką cenę powinni szukać prostych, tanich, domowych rozwiązań. Czasem warto jest wydać parę złotych i kupić porządny, markowy preparat. Kuba pytał przez Facebooka. Wpadłem na ciekawy pomysł na materiał. Nie mogłem o tym znaleźć sensownych informacji i rad, więc może ty się wypowiesz. Mianowicie chodzi o temat wady wzroku w sytuacjach podbramkowych. Brak dostępu do sklepu optycznego, ogólnie sytuacja zagrożenia, always be prepared. Chodzi mi o osoby zarówno noszące soczewki kontaktowe, jak i okulary. O te pierwsze w sytuacji zagrożenia będzie trudno, a drugie mogą zawsze ulec uszkodzeniu. Plus warto dodać, że jednak wada wzroku może się zmieniać. To jest zagadnienie w zasadzie niewiele różniące się od kwestii przygotowań na brak leków na przykład, no bo okej, okulary to nie jest lek, soczewki kontaktowe to nie jest lek, ale jeśli potrzebujesz zużywać w regularnych odstępach czasu soczewki kontaktowe i musisz je kupić, no to po prostu traktuj to tak samo jak lekarstwa na jakąś nieuleczalną, przewlekłą chorobę. Po prostu kup ich odpowiednio więcej. Tak samo z okularami. Oczywiście okulary mogą ulec zniszczeniu, ale tak samo może ulec zniszczeniu kompas. Więc jeśli twoje bezpieczeństwo jest zależne od okularów, to traktuj tę sytuację tak samo, jakby było zależne od kompasu, czyli po prostu kup sobie więcej tych okularów. I tak, ta wada wzroku będzie się stopniowo pogłębiać, powiększać, czy tam pogłębiać. Ale to nie zmienia faktu, że zawsze możesz sobie kupić okulary na zapas, na przykład uwzględniając to, jak ta wada wzroku będzie się w przyszłości rozwijać. Jestem sobie w stanie wyobrazić sytuację, że na przykład mamy jeden komplet oprawek, jedne oprawki i dwa komplety szkieł, albo trzy, o coraz jakby większej zdolności korygowania wzroku. Jak się nasza wada będzie rozwijać, no to będziemy zmieniać soczewki, szkła na coraz mocniejsze. Myślę, że nikt nie przygotowuje się na, mało kto w naszym środowisku przygotowuje się na taki długotrwały brak cywilizacji rzędu kilkudziesięciu lat i zakłada, że musi na te kilkadziesiąt lat naprzód zrobić sobie zapas okularów czy leków, bo to jest, bądźmy szczerzy, nierealne. Ale na kilka lat, na dwie kolejne zmiany okularów myślę, że można się już przygotować właśnie w ten oto w sumie prosty sposób. Czy w przypadku, gdy cała ludzkość zacznie głodować, to nie lepiej zostać kanibalem? Gwarantuje to dość duże szanse przetrwania.
Nie. Nie lepiej zostać kanibalem i wydaje mi się, że już w samym pytaniu widać, że nie lepiej. Z dwóch względów. Po pierwsze, kiedy ludzkość głoduje, to ludzkość będzie wymierać. Chcesz uzależniać swoje przeżycie od tych wymierających ludzi? Chcesz polować na tych wymierających ludzi, których będzie coraz mniej, którzy będą coraz szczuplejsi i w coraz mniejszym stopniu będą w stanie zaspokoić twój głód? Nie jest to chyba mądre, co? To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, czy w ogóle warto uzależniać swoje przetrwanie w trudnych czasach od czegoś, na co nie mamy wpływu? W tym przypadku od innych ludzi, których trzeba będzie upolować i zjeść? W ogóle uważam uzależnianie siebie od ludzi innych za błąd. Takie podejście niczego nie gwarantuje. I to pytanie jest po prostu, no nie boimy się tego powiedzieć, głupie. To jest głupie, głupie pytanie. To nie jest prawda, że nie ma głupich pytań. Jeśli usłyszycie kiedyś, że nie ma głupich pytań, przypomnijcie sobie to pytanie. Niemniej jednak my zawsze na tego typu pytania staramy się odpowiadać, ponieważ no, czasem ludziom przychodzą do głowy takie głupie pomysły i uważam, że te głupie pomysły trzeba prostować. Drugie pytanie jest już bardziej sensowne. Czy świnki morskie nie są idealnym zwierzakiem do hodowli na mięsko? Są smaczne, szybko się lęgną, są milusie, a z ich czaszek można zrobić fajne breloczki do kluczy. Mam już dwa. <laughs> Nie wiem, to znaczy świnki morskie, o ile mnie pamięć nie myli, to w niektórych kulturach jest zwierzę, które się zjada normalnie, to mięso ich się zjada. No więc skoro tak, to znaczy, że u nas też teoretycznie byłoby to możliwe. Czy są idealne? To nie wiem. Nie jadłem takiego mięsa, nie robiłem sobie nigdy breloczka do kluczy z ich czaszki. I akurat możliwość zrobienia breloczka do kluczy z czaszki uważam za mało istotną pod kątem przetrwania trudnych czasów, braku jedzenia na przykład w sklepach. Ale nie mnie oceniać, być może dla kogoś ma to kluczowe znaczenie, ponieważ będzie miał co tydzień nowy komplet kluczy, do którego będzie potrzebował zrobić breloczek. Szukając zwierząt do jedzenia w trudnych czasach, warto wziąć pod uwagę kury, kozy, owce, świnki, ale też właśnie świnki morskie, czy nawet owady. Owady, tak, owady. I na koniec dwa takie śmieszne pytania. No Leaf, czy może No Life pyta, gdzie mogę kupić tą koszulkę? I Dirty Shock zadaje podobne pytanie, gdzie można kupić taką koszulkę? Wiecie co, to jest bardzo śmieszne, ponieważ niemal pod każdym ostatnim filmem, na którym pojawiam się w tych koszulkach, o których chłopaki prawdopodobnie pytają, to jest ta, co teraz ją widzicie na ekranie z poprzedniego materiału. Kiedy pojawiam się w tych koszulkach, to zawsze w opisie pod filmem jest odnośnik do miejsca, gdzie te koszulki można kupić. Zawsze. Nawet jest czasami na filmach, na których nie mam na sobie tej koszulki, jak na przykład teraz. Więc słuchajcie, umówmy się. Umówmy się, taka umowa między nami. Zanim zapytasz, zajrzyj do opisu. Zajrzyj do opisu, bo tam naprawdę jest masa ciekawych informacji, gdzie można nas znaleźć, gdzie można nam zadawać pytania, gdzie można przeczytać masę innych ciekawych artykułów, nie tylko napisanych przez nas.
I to wszystko jest w opisie przed filmem. Umowa? Ale umowa. Opis, pytanie. Nie, pytanie, opis. Opis, pytanie. Ja wiem, że Wam się nie chce czytać. Wiem. Ja rozumiem, że kliknięcie w rozwiń opis, czy jak tam ten przycisk się w Waszej wersji językowej YouTube'a nazywa, to jest duży wysiłek. Ja wiem. Ja to rozumiem wszystko. Ale szybciej znajdziecie odpowiedź tam, niż doczekać się odpowiedzi z naszej strony. Tym bardziej, że nam się często nie chce na takie pytania odpowiadać. No, bądźmy szczerzy. Oczywiście, jeśli są jakieś inne zagadnienia, które chciałbyś czy chciałabyś, żebyśmy poruszyli, no to śmiało wpisuj tutaj w komentarzach pod tym filmem. Można do nas też pisać na Facebooku, Instagramie, w komentarzach na blogu, czy nawet mailowo. Wszystkie te pytania zbieramy potem do kupy właśnie w taki jeden materiał jak ten. On się pojawia co 4 tygodnie, więc nie bój się pytać. Ale umowa. Najpierw opis, potem pytania. Skorośmy się już umówili, to możemy się z czystym sumieniem z Wami pożegnać. Widzimy się za tydzień w następnym filmie. Warto nasz kanał zasubskrybować, aby nie przegapić tych kolejnych materiałów. Jest taki przycisk z dzwoneczkiem obok przycisku subskrybuj. Jego naciśnięcie spowoduje, że będziecie dostawać powiadomienia o naszych nowych materiałach na różnych urządzeniach, czy tam nawet mailem. Warto! Tak samo warto jest obejrzeć te materiały, które do tej pory dla Was przygotowaliśmy, te, co tutaj widzicie na ekranie. Widzimy się za tydzień w następnym filmie. Trzymajcie się!